Zadbaj o zdrowie i kondycję. Wybierz sklep K F D kropka P L.
Siemanko, witam Was po przerwie. Troszeczkę nas nie było, no nie wiem, z cztery tygodnie minęło chyba od ostatniej nagrywki. Także witam Was po świętach. Jak widać trochę, trochę zarosłem, przegroda mnie coraz bardziej męczy, ale zaoperuję ją chyba dopiero po mistrzostwach. Dzisiaj zrobimy sobie moje najmocniejsze partie, czyli klatkę piersiową i barki, które będę robił po dwunastu tygodniach jakby nie robienia. Bo ciągle trenowałem plecy, ciągle trenowałem ręce, już miałem tego wszystkiego dosyć, periodyzacja się skończyła. Zaczęły się, zaczęła się redukcja od, od kilku dni i e, to będzie drugi trening tak naprawdę mojej klatki piersiowej po dwunastu tygodniach. Może jakieś klamoty już większe wrzucę. Pokażę Wam, jaką metodykę treningową teraz stosuję, opiszę to e, po drodze, więc e, zaczynamy. Do dzieła. Trening klatki piersiowej zaczynam od tylnego aktonu barków. No nie ukrywam, że podpatrzyłem to u Radka Słodkiewicza, który mówił, że rzeczywiście jakby przygotowuje to przed wstępnym, mocnym treningiem klatki piersiowej, bo rozluźnia tą obręcz barkową i to jest fakt. To jest drugi trening jakby barków i to czuć. Tym bardziej, że to przy okazji jest bardzo dobra rozgrzewka. Zaczął się już etap pracowania tak naprawdę nad grubością, pękatością mięśnienia, nad, nad kształtem mięśni. Ja wykonuję taki specyficzny program, który nie obciąża bardzo mocno układu nerwowego, aczkolwiek są tam powtórzenia takie przerywane. I ma to na celu przede wszystkim połączenie takie mózgowo-mięśniowe i pracę pod takich prawie warunkach anaerobowych, czyli w momencie jak ten kwas mlekowy zalewa nasze mięśnie i one bolą, to w tym momencie staram się jak najwięcej powtórzeń wykonać. Im więcej dasz radę pracować pod tym, pod tym bólem, tym efekty będą lepsze na scenie. I ja robię dwie serie po piętnaście powtórzeń każdego ćwiczenia, takie wstępne, jedna na pięćdziesiąt procent, druga na osiemdziesiąt procent i następnie wykonuję jedną serię taką do załamania w okolicach dziesięciu do dwunastu powtórzeń. Po wykonaniu tych dwunastu powtórzeń odkładam ciężar, czekam dziesięć sekund, po dziesięciu sekundach robię cztery powtórzenia, znowu czekam dziesięć sekund, znowu cztery powtórzenia i tak do załamania. I wykonuję tak każde ćwiczenie. Od Wigilii mniej więcej do piątego miałem taki, takie treningi na trzydzieści procent. Zrobiłem sobie takie małe, jakby leciutkie roztrenowanie, dlatego że czternastego maja są mistrzostwa i musiałem być świeży, żeby przepracować te pięć miesięcy. Za mną jest sto czterdzieści kilo, ani dużo, ani mało. Jak dla mnie jest to mało, ale po przerwie takiej długiej więcej się boję zakładać na dzień dzisiejszy, bo nie ma co szarżować, można się uszkodzić.
Nie zawsze udaje się wejść w tą metodykę treningową. Zrobiłem dwanaście powtórzeń prawidłowo, odczekałem dziesięć sekund, zrobiłem niecałe dwa. Koniec, kropka. Dlatego ten trening raz daje bardziej w palnik, drugim razem nie. Stąd mówiłem o tym, że ten układ nerwowy jest oszczędny wtedy. Nie zajedziemy się tak łatwo, a czucie mięśniowe i pompa jest voilà, bellissimo, perfecto. Dobra, ja robię tylko trzy ćwiczenia na klatkę. Zrobię sobie jeszcze jakąś formę rozpiętek i koniec. I robimy barki. Całe osiem kilo. Całe osiem kilo i już nie daję rady. Taki ze mnie koks. Bazuję na wolnych ciężarach teraz. Praktycznie osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent treningu są to wolne, wolne ciężary. Trzeba na redukcji taki dać bodziec mięśniom poprzez te wielostawowe ćwiczenia, żeby ten mięsień chciał w ogóle trzymać się przy ciele, żeby układ nerwowy myślał sobie, aha, to skoro obciążają mnie takim ciężarem, no to w drodze odpowiedzi muszę przytrzymać tą wielkość umięśnienia i te włókna. Tak, bo to, to jest właśnie inteligentne robienie redukcji. Pozbywanie się tylko i wyłącznie tkanki tłuszczowej. Barków nigdy, nigdy dosyć. One mają być większe od głowy. Tak, i dlatego wykonuję po dwa ćwiczenia na każdy akton barków. Miałem tam całe dwadzieścia kilo po treningu klatki piersiowej, zmęczone są już przednie aktory barków. Generalnie wypłukany jest troszeczkę ten organizm. Tricepsy też pracowały. Sam naprawdę nie polecam duże ciężary, a zaangażowanie włókien mięśniowych jest takie samo. Jakbyśmy to robili jako pierwsze ćwiczenie, ale używając, nie wiem, sześćdziesiątek na przykład, bo z sześćdziesiątkami sobie dawałem radę. Wybieram wersję bardziej oszczędnościową, aczkolwiek niekoniecznie gorszą, bo równie dobrze wchodzi. W drodze odpowiedzi dla moich ukochanych hejterów, których bardzo serdecznie oczywiście pozdrawiam, chciałbym odpowiedzieć i wyjaśnić pewne kwestie. Używam niedużych ciężarów, ewentualnie umiarkowanych, dlatego, bo mam głowę na karku. Jeżeli chcę sobie jeszcze troszeczkę po, potrenować, to muszę oszczędzać te stawy, bo ma się je tylko jedne i nawet nie wiesz, kiedy może dopaść cię kontuzja. Dlatego Nie zawsze ciężar jest drogą do upragnionego progresu. Wystarczy mięsień podtrzymać pod napięciem, intensyfikować trening siłowy. To wszystko bardzo fajnie przekłada się na, na progres. Oczywiście jakbym chciał, to bym dalej się bawił w martwe ciągi rzędu dwieście sześćdziesiąt kilo, przysiady rzędu dwieście czterdzieści kilo, czy wyciskania po dwie paki, ale ja już tego nie czuję, już o tym mówiłem w poprzednich filmikach. Czuję później obojczyki, barki, łokcie. Nie tędy droga. Nie jestem dwuboistą, nie jestem ciężarowcem. W sumie mógłbym być, bo pewnie bym był dobry. Generalnie lepiej czuję to ćwiczenie na linkach niż na gryfie, bo mnie na przedramiona na gryfie. Ale staram sobie mm, wizualizować ten ruch, tak jakbym robił nadal wzniosy boczne, tak, ale używam do tego gryfu. I staram się ten gryf trzymać troszeczkę od, od ciała. Ja trzymam szeroki, szeroki chwyt, gdyż to też bardziej angażuje boczne aktony niż mięsień czworoboczny, część międzyłopatkową i zstępującą, czyli kapturową. Co do mojego jedzenia, aktualnie zbiłem znowu siedemset kalorii e, z tłuszczy, tym razem e, właśnie kaloryczność w diecie o siedemset tak, kalorii, czyli generalnie mam sto pięćdziesiąt gram węglowodanów w diecie, dziewięćdziesiąt gram tłuszczy dziennie i tam w każdym posiłku, a jest ich sześć, mam czterdzieści gram białka. A ważę jakieś sto szesnaście kilo i to nie jest najgorsza jakość, więc sami zobaczcie, że odpowiednia ilość jedzenia, nie przeładowywanie się tym, żar- tym, tym żarciem, nie używanie za dużych ilości na przykład protein powoduje, że ten organizm nabiera, nabiera rozpędu. W momencie, jak się oczywiście metabolizm też rozhuśta. Więc e, czerpcie z tego jakąś taką przestrogę na przyszłość. E, jak widzicie, do tego ćwiczenia trzeba mieć naprawdę e, bardzo mocne czoło, trzeba je tak samo mocno ćwiczyć i potem można chodzić z podniesionym czołem. O, właśnie tak. Tak jak chodzą właśnie te osoby, które myślą, że są super fit, przybrały jeden centymetr w ręce, dwa centymetry w udzie i zaczynają chodzić, jakby po prostu miały pod pachami telewizory. Uważam, że jest to niepoprawne. Niszczy to nam, kulturystom, pewien wizerunek, bo my tak chodzimy z nadmiaru po prostu umięśnienia, a nie mylcie tego z tym, że po prostu zjedliśmy wszystkie umysły i wozimy się jak przysłowiowa taczka gnoju. Więc to nie tak, moi drodzy.
Trening aerobowy wykonuję czterdzieści pięć minut po każdym treningu siłowym. Przy takiej intensywności sto dwadzieścia pięć uderzeń na minutę, więc Ameryki nie odkrywam, to na mnie dobrze działa. Wolę robić sobie wcześniej, zacząć robić aeroby przed zawodami, wydłużyć je w czasie, niż później szarpać się i robić jakieś dodatkowe techniki. Interwałów nienawidzę, moje piszczele po tym płaczą. Oczywiście to jest kwestia adaptacji, ale nie robię tego. To się sprawdziło w tamtym roku, w tym roku tak samo nie zamierzam tego zmieniać. Po treningu siłowym, a przed treningiem aerobowym wypijam węglowodany wraz z białkiem w jednej porcji, którą zawiera właśnie Recovery dwa zero. Całkiem smaczne. No i to też powoduje bardzo szybką regenerację. Tu jest mniej kalorii niż spaliłem na treningu, więc tak naprawdę nie przeszkadza mi to, żeby spalać tkankę tłuszczową. Nie bójcie się pić węglowodanów po treningu siłowym. Tak naprawdę też odrobina tłuszczu w posiłku potreningowym nikomu nie, nie zaszkodzi. Jeżeli to jest pięć do dziesięciu gramów w posiłku potreningowym, naprawdę nie zwolni Wam to aż tak trawienia i ten żołądek tak późno czy tak się, się, się nie opróżni, więc nie dajcie się zwieść. Bardzo się cieszę jednak, że kulturystyka jest takim sportem, który jest z roku na rok coraz trudniejszy i sprawia dodatkowe wyzwania. Ja chcę być jak najlepiej przygotowany od strony mentalnej i od strony fizycznej na to, co mnie czeka, więc idę mocnym ciosem. Mam nadzieję, że będę bardzo kompletny na, na, na zawodach. Nie poddawajcie się, pracujcie nad tymi swoimi mankamentami, bo wszystko da się wyprowadzić, tak? Tylko bardzo często trzeba dać czas czasowi. Na razie.